Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Im dłużej jestem katolikiem, tym bardziej zdumiewa mnie bogactwo tajemnicy Kościoła. Tutaj jest do ogarnięcia tyle rzeczy, których po ludzku nigdy sami byśmy nie zdołali ogarnąć. Jest nam dany Duch Święty, Jego mądrość, jest nam dawana nieustannie łaska Pana Jezusa, który nas prowadzi, uczy, upomina. Jest nieustannie blisko nas pośrodku swojej wspólnoty, abyśmy to bogactwo przynajmniej próbowali nieustannie razem z Nim ogarniać. To bogactwo to jest między innymi, dziś to słowo nam podpowiada takie dwie, czasami wydaje się trudne do pogodzenia wartości, takie jak wzajemna miłość i troska o prawdę. Dzieje apostolskie pokazują, jak oni próbowali podejść i jakoś uspokoić, a zarazem rozwiązać problemy, które zaczynają narastać wokół kryzysu związanego z prawdą.
Jak rozumieć to wezwanie Jezusa do tego, aby głosić Ewangelię wszystkim narodom i że Ewangelia jest skierowana dla każdego człowieka, a nie tylko Izraelitów? Pojawiają się bracia, którzy mówią, ależ skąd? To tak łatwo być nie może. Również ci, którzy są poganami, muszą wejść na tę ścieżkę judaizmu i dopiero z tej ścieżki mogą stać się chrześcijanami, czyli trzeba ich obrzezać, mają przestrzegać prawa i tak dalej, i tak dalej. I apostołowie stają w obronie prawdy, taką jak ją przyjęli i raz jeszcze ją przyjmują i rozważają i szukają jej jasnego płomienia, aby tę prawdę postawić pośrodku wspólnoty. Bo Kościół nie jest wspólnotą dla samej siebie, ale jest wspólnotą, której została powierzona prawda. Pan, który nazywa nas swoimi przyjaciółmi, powierza nam, abyśmy byli odpowiedzialni za słowo zbawienia, za prawdę, którą poznaliśmy. Zarazem właśnie ta druga wartość, wzajemna miłość. Czasami może być tak, że w trosce o prawdę mówimy sobie trudne rzeczy. Apostołowie mówią, pojawili się niektórzy bracia, którzy sieją zamęt w waszych duszach. Więc ten moment wzajemnej miłości, szacunku, troski, a zarazem wierności wobec prawdy, którą jako Kościół niesiemy światu i którą się karmimy, która nas otwiera na spotkanie ze Zbawcą, to jest już tylko te dwie rzeczywistości pokazują, jak rzeczywistość Kościoła jest czymś trudnym, wymagającym i niezwykle pięknym.